No siema wszystkim. Słuchajcie, mamy kampanię prezydencką, no i pojawiła się nowa kandydatka, Małgorzata Biejat, kandydatka lewicy. Tylko nie wiadomo na co bardziej, czy na prezydenta, czy do programu Mam Talent w kategorii Kto bardziej nakręci młode dziewczyny na panikę. I Biejat mówi, jeżdżę po całej Polsce i rozmawiam z ludźmi. No i ja się pytam, z jakimi ludźmi, bo Mentzen też jeździ po Polsce i co? Robi sobie zdjęcia z kobietami, z mężczyznami, z babciami, z dzieciakami, z każdym. U niego na spotkaniach jak na weselu, tylko że zamiast 100 lat to jest niższe podatki. A u Biejat ona mówi, że wszyscy się żalą. Pani Małgosiu, my się boimy Mentzena. No serio? Co on im zrobił? Pokazał fakturę VAT? Przecież on wygląda, jakby wyskakiwał z książki do przedsiębiorczości, a nie z horroru. I najlepszy hicior. Dziewczynka, nastolatka powiedziała mi, że jak Mentzen wygra, to nie będzie mogła usunąć ciąży. Dziewczynka, nastolatka, bez chłopa, bez brzucha, ale już się martwi o aborcję, a matematyki nie umie, ale wie, że w razie czego Mentzen nie pozwoli. Dawniej dzieci grały w gumę, teraz grają w symulację państwa totalitarnego. Ale Biejat to łyka i nie tylko łyka, ona to kręci, jakby cała Polska była jedną wielką kliniką aborcyjną, a Mentzen przyszedł tam jako ochroniarz. Zamykamy do domu, pora rodzić. I w ogóle lewica ma jeden program, ABORCJA+. Wszystko inne to szczegóły. Chleb może kosztować 10 zł, paliwo 30, lekarz tylko przez aplikację na 2030 rok. Ale ważne, że będzie można legalnie usunąć ciążę. I najgorsze jest to, że Biejat bardziej się martwi o obcokrajowców niż o Polaków. Polak? Jak nie jesteś feministką, nie masz fioletowych włosów i nie mówisz cis hetero, to jesteś u niej niewidzialny. A jak jesteś katolikiem, to już w ogóle temat zamknięty. Zamknij drzwi za sobą i nie zapomnij się wyspowiadać, bo lewica nie będzie tego słuchać. No i pytanie, czyim ona chce być prezydentem? Ukraińców? Unii Europejskiej? Genderowego lobby z TikToka? Bo na pewno nie wygląda na kogoś, kto rozumie, że ludzie chcą pracować, zarabiać i żyć normalnie, a nie tylko siedzieć w gabinecie terapeutycznym, rozważając, czy ich tożsamość płciowa zgadza się z tym, co mają w dowodzie. Podsumowując, Mentzen robi zdjęcia z babcią, wnuczką i psem, a Biejat robi panikę z TikToka. Jak tak dalej pójdzie, to wybory będą wyglądać tak, że połowa narodu będzie bała się, że zabraknie leków, a druga połowa, że zabraknie aborcji.